Cześć, witam Was serdecznie u siebie na kanale. Dzisiaj przyszedł czas na mm, makijaż yy, wrzesień, październik, listopad, <laughs> listopadowy. I słuchajcie, moją inspiracją listopadową jest kolor głównie ceglasty, ale to taki czerwony ceglasty, takie ciemne brązy i wiecie co? Specjalnie przyniosłam Wam tutaj wszystkie moje palety, żeby Wam powiedzieć, że ja szukałam ceglastego koloru um, intensywnego, o taki, jaki mi chodzi. Czekajcie, bo synek... No ale nie mogę ten pauzy zrobić. Chodź. Też niech sobie siedzi i patrzy. Tak, pokazujesz. No do, no proszę, pokazuję. Dobrze. I zobaczcie, w jednym pudełku mam tyle. To jest jedno pudełko. A drugie mam nawet luzem bez pudełka. Żeby wam pokazać. Czekajcie. Drugie to jest tyle. I ja nie znalazłam tutaj odpowiedniego koloru. No ja wiem, że chcesz pokazywać, synek. Później będziesz pokazywał. Nie znalazłam tutaj odpowiedniego koloru ceglastego, takiego intensywnego, mocnego, jakiego szukałam. Znalazłam kilka takich um, podobnych, że tak powiem. Na przykład w tej palecie Pro. Nie da się, znowu się nie da. Czekajcie. No dobrze, dostał pędzel do zabawy. Ta paleta, ona mi nie powaliła jakby jakością, ale kolory ma ładne, takie jesienne. I tu jest taki właśnie trochę taki... Mm, no, ceglasty, ale nie jest jeszcze taki intensywny, jak, o jaki mi chodziło. I znalazłam jeszcze w tej kolorowej paletce taki właśnie ceglasto-czerwony. I on tak tutaj wygląda. O, i ten już tak bardziej, bardziej w tym kierunku. Więc tak, zacznę od y, załamania, znaczy w ogóle to zmatowię sobie łuk brwiowy. I wezmę sobie taki beżowy cień do zmatowienia. Tutaj. Dobra. Lusterko by się też przydało. I zacznę sobie od... Mm, tu jest taki, nie wiem, chłodny brąz, czy jak to nazwać, taki pod fiolet, pod szary jakiś, nie wiem. Ale w każdym razie zacznę od tego sobie ponad załamaniem. Baw się tu pędzlami. No tak, korektor. Bo chciałabym, żeby to przejście właśnie pomiędzy tym bordowym, bordowym, ceglastym, żeby było takie ładne przejście tutaj właśnie w taki jaśniejszy.
Nie będę dawała dużo kolorów, tak jak zrobiłam to ostatnio, że cztery kolory, bo mm, no one się potem słabo łączą jednak, niestety. To nie są palety za dwieście złotych, tylko za pięćdziesiąt złotych, a nawet i mniej. Więc to będzie tak na razie właśnie, żeby tylko tak podkreślić sobie załamanie. No i właśnie chyba przejdę do tego... Mm, już sama nie wiem, czy, czy... Dobra, musia, zmieniłam trochę tutaj kąty, jeszcze miałam telefon w międzyczasie. Synek tutaj nie chciał mnie puścić, chciał siedzieć na moim miejscu. Dobra. Myślę, że jednak wezmę, spróbuję, spróbuję, jeżeli się da, albo zaraz synek mi wszystko rozwali. Ale chyba się nie da. Idź sobie poglądaj bajeczkę. Nie. Nie, nie, no tak. Nie, spróbuję z tym takim, tym tutaj. Nie wiem, czy on jest nie za bardzo czerwony, ale najwyżej coś tam jeszcze do niego zmieszam go z czymś innym, jeżeli mi się nie spodoba. Wezmę jakiś taki pędzel bardziej e, mniejszy. Zajmę się dzieckiem najpierw może. Dobra, nie wiem na jak długo <laughs> synek się zajmie, no ale zobaczymy. Dobra, idę z tym takim czerwono... W sumie on nie jest ceglasty, tylko że on jest... W sumie może nie jest taki nawet tak intensywny, jakiego szukałam. Nie wiem, zaraz zobaczę na oko. Hmm. Znaczy... Mm, kolor jest odpowiedni. Martwi mnie tylko, że on będzie za mało intensywny. O, daję tam popalić mały. Ale ładny jest. Chociaż tutaj nie wiem, czy jeszcze, czy jeszcze coś ciemniejszego nie chciałabym dać w kącik. Zaraz się okaże. Dobrze, wrócę do tego wcześniejszego. I sobie tutaj troszeczkę te granice jeszcze rozetrę. Od razu. Najlepiej od razu sobie rozcierać. O, takim jasnym cieniem roztarty czerwony cień. Dość ładnie, ładne przejście się robi i, i po prostu nie ma tej takiej ostrej linii, tylko wszystko ładnie przechodzi.
No i już synek wrócił. Też chcę tu wejść. Dobra, wziąłam taki malutki pędzelek. Spróbuję jeszcze dodać takiego cienia mm, właśnie z tej palety Pro. Taki, nie wiem, czy to ten, czy nie wiem, czy on jest w ogóle ciemniejszy od tego, co mam na oku, czy jaśniejszy. On jest bardziej taki w bordo wpadający od tamtego, tamten bardziej w czerwień wpada. Chciałabym jeszcze zobaczyć, czy go się da tutaj dodać, czy się nie da. Żeby ten kącik trochę tu był bardziej taki intensywny. Ale chyba się dokłada. Takim drobnym pędzelkiem to mm, dość skoncentrowany jest ten, skoncentrowany ten pigment. No i dobra, to by było mniej więcej, no chyba na tyle z tych jeszcze coś błyszczącego oczywiście, ale tak z, tutaj z kształtu oka. Długo to nie zajęło. Tak to będzie mniej więcej wyglądało. Wezmę tylko coś błyszczącego na środek powieki. I chyba pójdę w jakieś złoto, bo, bo chyba złoto mi tu najbardziej będzie pasowało, ale poczekajcie, poszukam. Złotych to mam akurat od cholery, poszukam jakiegoś odpowiedniego. No i właściwie taki najbardziej... Pod... W tej paletce znalazłam takie złoto, które jest um, jakby chyba najbardziej intensywne, takie najbardziej foliowe z tych wszystkich. Nawet bazy nie trzeba żadnej da- dawać do niego, żeby ta intensywność była widoczna. I jest przepiękne, przepiękne. Dobra, zobaczymy jak to na oku. Ono jest takie trochę ciemniejsze, znaczy ciemniejsze, trochę ciemne, nie jest takie jasne, jasne złoto. Więc tutaj w kącik jeszcze przydałoby się... Mm, patrzę, że się rozpadało, ja muszę za godzinę wychodzić. Nie za godzinę, za mniej niż godzinę muszę wychodzić. No to świetnie. Więc to by było w tym miejscu. Nie chcę, żeby mi całego tego czerwonego pozakrywało. I teraz jeszcze dałabym jakieś jaśniejsze e, tu wewnętrzny kącik. Zaraz poszukam. No dobra, może tam to już nie jest takie istotne, cokolwiek tutaj sobie wezmę. Tu mam taki chłodny, błyszczący, już taka zmasakrowana paleta. No ale to nic. Tak, żeby tylko coś było jaśniejszego w kąciku, żeby się błyszczało. No taki jest podsrebrny w sumie wpadający. Nie wiem, czy tu będzie mi pasował, ale złoty ze srebrnym. Hmm, może nie. Wezmę coś bardziej, bardziej pod złoty kolor może jednak. Tu mam takie coś.
No dobra, może być. Oczywiście trzeba teraz wziąć, pododawać tych kolorów. Dodać tego czerwonego, porozcierać jeszcze troszeczkę i, i zobaczymy. Tu sobie tak tylko doklepię delikatnie, ale leję. Mam nadzieję, że przestanie. O, ładnie. Teraz wezmę tego trochę do porozcierania tego kolorku. No tak. Oj, w sumie to mi się podoba. I nawet wezmę sobie, czekajcie, bo tu miałam jakiś rozświetlacz na tym pędzlu. Takim czystym pędzlem troszeczkę tutaj. Nie do końca jest czysty, bo tu kiedyś nakładałam nim rozświetlacz, więc bardzo możliwe, że trochę mi tutaj zabłyszczy tą powiekę, ale w sumie czemu by nie. <clears throat> No i to by było tak na chyba tą chwilę. Tak to wygląda. Wezmę sobie oczywiście, powykańczam wszystko i zaraz Wam się pokazuję. No jestem, ale jestem w mega pośpiechu. Już na koniec to już mi się tuż wszędzie wszystko sobie miałam wymazane, już musiałam się czyścić, już muszę praktycznie wychodzić. E, przestało padać, a wręcz wyszło, wyszło słońce, więc super. Słuchajcie, ogólnie makijaż wygląda tak, to jest taki listopadowy. Podoba mi się i nawet te cienie, gdzie wcześniej tak tych pro używałam raz i tak średnio, to teraz one mi dzisiaj ładnie wszystko yy, wyszło, podoba mi się, ładnie wygląda i to by było na tyle. Dobra, lecę, bo się śpieszę. A zobaczcie, nawet pod kolor sukienki ubrałam, co nawet nie, nawet niespecjalnie. Tak się dopasowałam. No, to super. Ok, widzimy się już niedługo w następnym filmie. Buziaczki. Pa, pa!